Cześćka, cześćka, z tej strony XCrafters kropka P L, a to jest reklama mojego serwera. Powiedzmy, nie wiem skąd ma tego skina, ale no. XCrafters kropka P L. Yy, co są za ludzie? Ale ma bana gość. Yy, dobra, to mu potem dam. Mm, yy, dobra, yy, to tak, może na początku pokażę. To jest cienki spawn. To jest taki tymczasowy spawn. Ja będę budował w trakcie otwartego yy, yy, będzie, to jest taki cienki spawn. Jak widzicie, wygląda głupio. To będzie sklepik jeszcze dorobiony. Tam jest jedzonko. Tutaj są y, zasady, tam wszystko możecie sobie przeczytać. Zasady. Tam są rangi, jak widzicie, stoją. Tutaj jedzonko. Y, jedzonko? Widzicie jedzonko? Z tym lukiem dam bana. Jedzonko. TeamSpeak jest, TeamSpeak w opisie będzie. Tutaj administracja. Mm. Mm, tam jest ten. Yy, tak to wygląda. Czy tu nic nie ma innego na razie, bo to jest yy, robiona mapa na szybko i w ogóle. Taka, żebyście mogli po prostu wziąć spawn, a tamto też będzie robiona taka dobra i myślę, że wam się spodoba tamta mapa. dwadzieścia jeden slotów. Tyle. No to cześć na razie. Pa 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 pa.